Cześć! Jakiś czas temu przy okazji filmu z testem czujki dymu do mojego zestawu Smart Home wspominałem Wam o moim starym węglowym piecu Camino 3, którego zamierzałem zmodernizować fabryczną adaptacją na pellet. Właśnie nadszedł ten dzień i pokażę Wam, jak szybko i sprawnie można tego dokonać. Zakupiłem dwa takie zestawy, ponieważ mój tata od kilku lat posiada identyczny piec o mocy 15 kW. Mój egzemplarz jest pięcioczłonowy o mocy 12,5 kW i działa u mnie bezawaryjnie od prawie 40 lat. Z informacji, które znalazłem na różnych forach, użytkownicy chwalą się bezawaryjną, nawet ponad 50-letnią ich eksploatacją. To porządna, żeliwna, bardzo dobra polska konstrukcja. Niestety kilka lat temu, ze względu na wymogi ekologiczne, zaprzestano ich sprzedaży, ale nadal dostępne są wszystkie części zamienne, więc tak naprawdę jak ktoś bardzo chce, to jest w stanie sobie taki piec złożyć samemu. Oczywiście w ofercie firmy są też nowoczesne konstrukcje spełniające wszystkie odpowiednie normy, ale ich ceny zaczynają się od ponad 12 tysięcy złotych, więc jeżeli ktoś posiada stary, sprawny piec Camino 3, to za mniej niż połowę wartości nowego pieca jest w stanie dostosować go do nowych standardów. Oprócz ekologii otrzymujemy o wiele wyższy komfort użytkowania, bez ciągłego doglądania, przegrzebywania, dosypywania, czyszczenia, dymienia i innych niedogodności związanych z paleniem węglem. Na początek musiałem uporządkować kotłownię, zdemontować stary sterownik pompy, moją wcześniejszą amatorską modyfikację regulacji ciągiem powietrza oraz wyczyścić piec i komin. Zestaw adaptacyjny składa się z odpowiednio przystosowanych do nowej funkcji pieca drzwiczek, palnika firmy kipi, zbiornika na pellet, który dokupujemy oddzielnie w zależności od potrzeb oraz wolnej przestrzeni w waszej kotłowni. Następnym elementem wchodzącym w skład podstawowego zestawu jest silnik spirali podajnika peletu, stalowa nierdzewna rura, w której transportowany jest pelet za pomocą takiej spirali, rura Spiro łącząca podajnik z palnikiem oraz mózg całego zestawu, sterownik ecomax 360 P1C. Prace montażowe zacząłem od złożenia zbiornika. Ze względu na ograniczone miejsce w mojej kotłowni wybrałem zbiornik o pojemności 440 litrów. Ma on wymiary 64 na 64 cm i wysokość 138 cm.
Linki do ofert i wymiary innych pojemności zbiorników znajdziecie pod filmem. Zanim zaczniecie składać zbiornik poza kotłownią, upewnijcie się, że będziecie w stanie wnieść go do swojej kotłowni przez drzwi, ponieważ większe pojemności posiadają rozmiary, które nie zmieszczą się przez maksymalny standardowy otwór drzwiowy. Dzięki bardzo dużej dokładności wykonania elementów tego zbiornika nie miałem żadnych problemów, żeby go złożyć za pomocą zwykłego śrubokręta krzyżakowego. Instrukcja jest czytelna, a wszystkie otwory na blachowkręty są odpowiednio nawiercone i nie sposób zrobić żadnego błędu przy składaniu. Po ustawieniu zbiornika w kotłowni zabrałem się za wymianę drzwiczek. W przypadku górnych drzwiczek wystarczyło tylko wyjąć trzpienie zawiasów i zamontować w to miejsce nowe drzwiczki. Niestety dolny zawias musiałem wymienić na ten dostarczony z nowymi drzwiczkami, ponieważ jego kształt uniemożliwiał ich prawidłowe domknięcie. Następnie zamontowałem na dolnych drzwiczkach palnik. Kolejnym etapem było zmontowanie podajnika. Najpierw zamocowałem spiralę do silnika, następnie spiralę wsunąłem do dwuczłonowej rury i przykręciłem silnik w odpowiednim miejscu na szczycie podajnika. Zanim dokręciłem opaskę łączącą rury podajnika, ustawiłem zgodnie z instrukcją odległość końca spirali od krawędzi rury, która powinna wynosić 2,5 do 3 cm. Następnie wsunąłem podajnik do dna zbiornika, podłączyłem rurę spiro łączącą podajnik z palnikiem i przymierzyłem, aby wybrać miejsce do zamontowania w suficie haka, który będzie podtrzymywał na dołączonym do zestawu łańcuszku podajnik pod odpowiednim kątem. Po zaczepieniu podajnika pozostało dokręcić opaski na rurze spiro. Pozostał nam jeszcze montaż sterownika. Odstęp pomiędzy otworami zaczepowymi sterownika na ścianie to 18 cm. Standardowe przewody zamontowane w sterowniku to czujnik temperatury kotła, przewód do palnika oraz zasilanie. Gniazdo palnika znajduje się na dole. Obok mamy gniazdo zasilania silnika, podajnika pelletu. Na głównej rurze wyjścia zasilania ciepłej wody z pieca zamontuję czujnik temperatury kotła. Dla poprawności odczytu temperatury czujnik musi dotykać bezpośrednio rury i dodatkowo musi być schowany pod izolacją termiczną. Później założę jeszcze opaskę zaciskową, która poprawi styk czujnika z rurą.
Pod pokrywą sterownika schowany jest czujnik bezpieczeństwa STB, który odłączy nam cały sterownik wraz z palnikiem w przypadku wzrostu temperatury kotła do 95 stopni Celsjusza. Zamontuję go obok czujnika temperatury kotła. Należy wyprowadzić go ze sterownika zgodnie z instrukcją i zwrócić uwagę, aby nie zgniatać i nie zaginać kapilary pod ostrym kątem. Następnie do zacisków 7 i 8 podłączamy zasilanie pompki. Przewód uziemienia podpinamy do listwy poniżej. Do listwy po prawej stronie możemy podłączyć znajdujący się w standardowym wyposażeniu zestawu dodatkowy czujnik temperatury ciepłej wody użytkowej. Mój układ centralnego ogrzewania jest bardzo prosty, ponieważ składa się z jednej pompy kotła, w której obiegu jest również wężownica bojlera ciepłej wody użytkowej, więc temperatura bojlera na sterowniku będzie tylko dla mnie do podglądu. Być może w przyszłości, jak zajdzie taka potrzeba, zmodernizuję ten układ, ponieważ sterownik ma możliwość zasilania drugiej pompy dla ciepłej wody użytkowej. Dodatkowo możemy dokupić sobie do tego sterownika czujnik pogodowy, podłączyć standardowy przewodowy termostat pokojowy zwierno-rozwierny lub dedykowany bezprzewodowy panel pokojowy za pomocą odpowiedniego modułu. Jest też gniazdo na moduł internetowy, aby za pomocą aplikacji na smartfonie kontrolować i regulować sobie wszystkie parametry sterownika. Jest też możliwość dołączenia dodatkowego modułu, mocno rozszerzającego możliwości sterownika do obsługi bardziej złożonych instalacji ogrzewania z zaworami mieszającymi, dodatkowymi czujnikami, siłownikami, pompami. Pod filmem umieszczam link do szczegółowej instrukcji tego sterownika. Na tę chwilę pozostaje mi tylko zasypać zbiornik peletem i wezwać autoryzowanego technika, który sprawdzi poprawność instalacji. Dokona pierwszego odpalenia i wstępnej regulacji układu. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Być może nagram za kilka miesięcy film z dokładnymi danymi na temat moich wrażeń z użytkowania tego zestawu w sezonie grzewczym. Szczerze to nie mogę się już doczekać pierwszych zimnych dni, aby to sprawdzić. Jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem takiego zestawu adaptacyjnego do swojego pieca, to linki do ofert znajdziecie pod filmem. Jak ktoś nie wie, jakiej mocy posiada piec i jaki dobrać zestaw, to wystarczy policzyć ilość członów swojego pieca. Przód i tył również wliczamy do ilości członów. To by było na tyle. Cześć!